Hej, hej, witam serdecznie w kolejnym rozkładzie na kanale. Bardzo mi miło, że tu jesteś. Dzisiaj sprawdzimy sobie, czego on od ciebie chce w tym momencie i czy on się zdecyduje. Także bardzo, myślę, yy, uniwersalne, fajne czytanie, bo zobaczymy sobie, czy będzie impuls, czy będzie jakiś ruch yy, oraz potencjalnie w jakim kierunku ten ruch będzie, bo no oczywiście to z tym jest powiązane, czyli co potencjalnie może się wydarzyć w ciągu kolejnych kilku tygodni w tej relacji. Także serdecznie zapraszam, spójrzmy, co tu się pokazuje. Zaczynamy od arcykapłanki, która na pozycji pierwszej i to jest karta, która pokazuje się w kontekście tego, jakie są jego obecne intencje względem ciebie i to jest, myślę, taki dobry start, bo no intencje to oczywiście podstawa. I tutaj to, co on teraz nosi w sobie, jest troszkę jak zamknięta księga. Pełno tajemnic, niedopowiedzeń, wewnętrznych sprzeczności. Kapłanka w tej pozycji pokazuje, że jego podejście do, do ciebie nie jest, nie jest takie beznamiętne. Wręcz przeciwnie, jest nasycone emocjami, ale są to uczucia głęboko ukryte, nieskategoryzowane, trzymane na dystans. On nie mówi wszystkiego, nie pokazuje, co naprawdę się w nim dzieje. Nie dlatego, że nie czuje, ale dlatego, że nie wie, jak to wszystko nazwać, a może nawet nie chce tego wiedzieć. Jeszcze nie teraz. Czy to jest wymówka? Oczywiście, że nie. Oczywiście, że tutaj jakby nie oznacza to nic dla ciebie, szczególnie jeśli nie może podjąć decyzji. Natomiast mamy pewien wgląd. Co więcej, kapłanka reprezentuje ciszę. To milczenie może być bardzo wymowne. Jeśli on zamilkł, nie odpisuje czy nie podejmuje inicjatywy, to nie jest pustka, tylko zamierzona izolacja. On chce przemyśleć, przejrzeć się w twojej energii jak w lustrze, ale nie angażując się całkowicie. Więc pytanie, jaka jest intencja? On obserwuje, bada, trzyma się w cieniu, a ty masz wrażenie, że jesteś na scenie, no i on siedzi na widowni z założonymi rękami i czeka, co się wydarzy. Co więcej, on może czuć, czuć do ciebie silny pociąg, ale to nie jest pociąg w stylu muszę ją mieć teraz. To jest troszkę głębsze, bardziej duchowe, czasem nawet onieśmielające. Możliwe, że widzi w tobie coś, czego nie rozumie, ale co go przyciąga. Być może czujesz, yy, czujesz się dla niego inna niż wszystkie i ta karta często pojawia się wtedy, gdy mężczyzna czuje, że kobieta widzi przez niego, że nie da się jej łatwo zmanipulować, oszukać, zignorować. I to go fascynuje, ale i przeraża. Nie wie, co z tym zrobić, więc na razie nie robi nic.
To na pewno nie jest czas, kiedy on ma konkretny plan działania wobec ciebie. On nie przychodzi z ofertą, ale też nie odchodzi. Trzyma dystans, ale emocjonalnie nie znika. To może być czas testu. Czy on poczuje, że ty jesteś warta ryzyka odsłonięcia siebie? A może dalej będzie siedział zamknięty w swoim świecie i tylko czasem zaglądał przez dziurkę do klucza do twojego świata. Więc to jest bardzo silna karta, bo ona mówi, jest w nim znacznie więcej niż pokazuje, ale nie licz, że teraz to ujawni. Pytanie, czy to już nie jest jakiś sygnał, że <laughs> warto z tego zrezygnować, no bo niech on tam sobie siedzi, skoro nie chce nic się, że tak powiem, ujawniać, no to niech zatrzyma to dla siebie i niech sobie idzie w tym, w tym, w tym swoim świecie egzystować, ale bez ciebie. To może być taki sygnał. No ale powiedzmy, że tutaj jeszcze na razie nie chcę tak radykalnie, że tak powiem, dawać takich mocnych statementów, więc poczekajmy do końca tego rozkładu i zobaczymy, co dalej się tutaj pojawi, bo mamy jeszcze kilka ciekawych kwestii do zbadania. Druga pozycja to jest umiarkowanie i tutaj karta w kontekście tego, co czuje do ciebie w sercu. Nieświadomie. I tu się robi naprawdę głęboko. Kapłanka pokazała jego milczenie, dystans i wewnętrzne napięcie. Ale umiarkowanie mówi, że w jego sercu dzieje się proces, który idzie bardzo powoli, ale bardzo konkretnie. I choć może wydawać się, że on nic nie czuje, że to wszystko zgasło albo ostygło, ta karta mówi, że to nieprawda. On próbuje wszystko zrozumieć, zrównoważyć, poskładać, ale robi to po swojemu, w ciszy, w oddaleniu, z dużą ostrożnością. Umiarkowanie to emocje nie tyle gorące, co przede wszystkim mądre, dojrzałe, czasem przesadnie ostrożne. No więc właśnie tą przesadną ostrożność możesz odbierać jako coś, co zwyczajnie jest niedojrzałością. Ale nie do końca tak jest. Także on może teraz nawet szalać, znaczy on może nie szaleje z zakochania, nie ma w nim obsesji, ale jest proces, który idzie w stronę harmonii, spokoju, stabilności. Czyli on w sercu nie chce burzy. Chce spokoju, może po jakichś wcześniejszych ranach, może po toksycznych relacjach i teraz jego dusza szuka czegoś, co da mu poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego, nawet jeśli sam jeszcze nie wie, jak to osiągnąć.
To nie jest tylko uczucie. To jest uczucie, które on próbuje zintegrować z resztą życia. I ty możesz być tą, która wprowadza do jego świata balans. On może czuć, że twoja obecność coś porządkuje, ale to go i fascynuje, i stresuje, bo to zmusza go do wewnętrznej zmiany, a zmiany bolą. Zmiany wymagają wysiłku, zwłaszcza dla mężczyzny, który przez lata być może chował się za kontrolą i obojętnością. Umiarkowanie często pokazuje uczucia, które są rozciągnięte w czasie, jakby ktoś czekał na właściwy moment. To może oznaczać, że on tęskni nie za namiętnością, tylko za spokojnym byciem z kimś na głębszym poziomie. Tylko pytanie, czy ten e, idealny moment nastanie. No właśnie, w tej e, konfiguracji, w tej relacji może takiego nie być. I może on czeka na coś, co w gruncie rzeczy nigdy nie przyjdzie, co sprawia, że ty niecierpliwisz się, on cały czas czeka i również buduje się jakaś tam frustracja, przez to się tworzą jakieś kłótnie i być może nic z tego totalnie nie ma. Także to jest sytuacja troszkę patowa, ale też dla ciebie być może jakiś sygnał faktycznie, że no gdzieś tutaj w jego zamiarach jest bardzo mało. Pytanie, czy to, czy liczysz na to, że to się zmieni? To może być bardzo złudne w tym, w tym wypadku. Na pozycji trzeciej mamy sąd ostateczny. To jest karta odnośnie tego, co on myśli o waszej relacji świadomie. Tak ogólnie, na przestrzeni kilku tygodni wstecz, ale też w przód. Ta energia się tutaj gdzieś zbiera. I to jest moment, który ścina emocjonalny tlen. Ta karta to potężny wewnętrzny alarm. I nie ma tu miejsca na wygodne półprawdy, bo on doskonale wie, że ta relacja to coś więcej. Coś, co go wzywa, przyciąga, nie daje mu spokoju. Sąd ostateczny mówi, że on wie, że nie może już tego dłużej ignorować. I w przeciwieństwie do umiarkowania, które mówiło o sercu chcącym równowagi, sąd ostateczny uderza jak grom. To jest świadome zrozumienie, że sytuacja doszła do punktu bez odwrotu. On czuje, że nie da się już chować, zwlekać, rozmywać. To jest etap, na którym musi zdecydować. Albo otworzy się naprawdę, albo straci wszystko. Być może już wiesz, że już masz w głowie ultimatum, stawiasz takie sobie w głowie, takie wiesz, czas na przykład, dobra, dam mu jeszcze czas na przykład do końca e, powiedzmy sierpnia. Jeśli nic się nie zmieni, to mówię mu do widzenia. Być może on to już zauważył, gdzieś w jakiś sposób wyczuwa.
Więc yy, może być tego świadomy w pewnym sensie. I właśnie, może jeszcze tego nie zrobił, ale jego głowa już jest tam, gdzie wie, że odwrotu nie będzie. Co więcej, sąd ostateczny bardzo często mówi o powrocie, ale nie do tego, co było, tylko do tego, co mogło być, a zostało zaniechane. Więc być może on myśli o tobie jako o kobiecie, z którą coś kiedyś zbudował, ale nie miał odwagi pójść dalej. Może relacja została zawieszona, niedomknięta i teraz w jego głowie pojawia się pytanie, czy jeszcze można to uratować? Czy ona jeszcze czeka? Czy ja mam prawo wrócić? No, te prawo tutaj w tym kontekście, który zobaczyliśmy, może się powoli kończyć, ta taryfa ulgowa, ale być może jeszcze gdzieś tam się przebłyskuje, jeszcze jakaś tam szansa jest z twojej strony. To jest, tak to przynajmniej tutaj widzę. Także no widać, że jest dosyć taka, no taki można powiedzieć koniec cierpliwości powoli w tym wypadku, w tej energii. Zobaczmy sobie dalej. Na pozycji czwartej czwórka pentakli to jest karta, która pokazuje nam się w kontekście aspektu, jakie działania lub ich brak planuje w najbliższym czasie względem ciebie. No i tutaj oczywiście już jasno, trochę wymownie, brutalnie widać, że jego działanie to jest kurczowe trzymanie się tego, co zna. Cztery denary to jest karta zablokowana, to jest postawa defensywna, zachowawcza, czasem wręcz lękliwa. No i wiesz co? To boli, bo on wie, czuje, rozumie, ale nie rusza z miejsca. I znów to nie jest wymówka, ale widać tak na dłoni. On może mieć głowę pełną planów, ale jego ciało siedzi na emocjonalnym sejfie. Bo cztery denary to jest karta człowieka, który, e, który trzyma wszystko pod kluczem, emocje, prawdę, działanie, nie dlatego, że nie chce, ale dlatego, że boi się, że jeśli się odsłoni, to wszystko straci. Pytanie, co to jest dla niego wszystko i, i nie wiem, czy ma jakąś inną relację, czy rodzinę, czy, czy coś, nie wiem, jakiś majątek, coś, coś, coś takiego, co uważa za to, że to może stracić, wchodząc w relację z tobą. Więc nie spodziewaj się działania. Jeśli czekasz na jakiś zwrot akcji, uwierz mi, że może być ciężko z tym zwrotem akcji. Przynajmniej w kolejnych kilku dniach.
No i też bez sensu to tłumaczyć takim na przykład tłumaczeniem, że powiedzmy długo czekałaś, więc poczekasz jeszcze trochę. Jak dla mnie tutaj ta sytuacja jest bardzo zablokowana i nie czuję, że tu, tu może się coś zmienić. Nawet już w dłuższym, w dłuższym czasie. Także być może warto się z tego uwolnić. No ale to oczywiście twoja decyzja. W międzyczasie chciałbym zaprosić Cię na stronę duchowy kierunek kropka p l. Jeśli potrzebujesz bardziej indywidualnego wglądu w Twoją energię, w Twoją relację, to zapraszam duchowy kierunek kropka p l, link w opisie. Tam znajdziesz moje czytanie prywatne, bardziej indywidualne i bardziej skupione na Twojej sytuacji. Także jeśli masz jakieś pytania, jakieś problemy, to być może jestem w stanie pomóc jakoś tam rozświetlić drogę. E, przynajmniej tak zawsze staram się jak najbardziej klarownie, jasno na pytania odpowiedzieć. Tymczasem piątka kielichów na pozycji mm, piątej. I tutaj w kontekście głównej przeszkody, która blokuje wasze połączenie, i tutaj wchodzi żal, tutaj wchodzi ból, strata, nierozliczona przeszłość. Piątka kielichów to jedna z najbardziej emocjonalnie przytłaczających kart w talii, jeśli chodzi o przeszkody. To jest sygnał, że on ciągnie za sobą emocjonalny balast, który nie pozwala mu otworzyć się na nowe. Nawet jeśli tym nowym jesteś ty. Być może nie widzi, co przed nim, bo jego oczy utkwione są w tym, co się nie udało, co się rozsypało, co go zraniło. Może to być dawna relacja, która go zniszczyła, może jakieś poczucie winy, zawód, żałoba po kimś albo po, po samym sobie, po tej wersji siebie, która kochała i zaufała. On widać emocjonalnie utknął. Zamiast zauważyć to, co jeszcze stoi i czeka, czyli twoja obecność, twoje uczucia, on nadal płacze nad tym, co się rozlało. I ta karta mówi wprost, on może być zablokowany przez emocje, których nawet nie wyraża. Noszone w sobie straty, które sprawiają, że nie ma miejsca na nic nowego, choćby nie wiem jak chciał. Serce nadal krwawi, a krwawiące serce nie kocha zdrowo. To też może wyjaśniać jego wycofanie. On nie chce się wciągać w ten swój smutek. W sensie nie chce ciebie wciągać w ten jego smutek. Swoją przeszłość również. Ale tym samym odcina sobie od, od siebie szansę na uzdrowienie przez relację. Być może już zdołałaś, znaczy miałaś szansę być, że tak powiem, tą psycholożką prywatną, natomiast to nie jest twoja rola i myślę, że on to teraz zrozumiał. Stąd być może blokada dalsza i brak ruchu. W ostateczności wydaje mi się, że tutaj a, Ten ruch może być ciężki. Jeśli czekasz na ten ruch, to myślę, że jest to, że tak powiem, gra niewarta świeczki. Na pozycji szóstej Paź Buław to jest karta w kontekście tego, jakie są jego obawy i lęki w kontakcie, w kontekście ciebie. I na pierwszy rzut oka lekka, radosna karta, ale gdy pojawia się w pozycji lęków, mówi bardzo dużo o tym, co go paraliżuje. Zdaje się, że przede wszystkim paraliżuje go taki lęk przed nowym początkiem, przed odsłonięciem się w sposób naiwny, szczery i bez zbroi. Paź buław to jest energia młodzieńcza, spontaniczna, otwarta. On się tej energii boi, albo nie wie, jak ją w sobie na nowo obudzić. Być może boi się, że nie potrafi dać ci tego, czego potrzebujesz. Być może również, no w tym wypadku paź buław wie, jak rozpalić ogień, ale nie jak go utrzymać. Więc jego lęk może brzmieć coś w stylu, co jeśli dam jej nadzieję, a potem zniknę? Co jeśli znów wszystko rozwalę? On się boi, że będzie niewystarczający, że jest za mało dojrzały, za mało gotowy, żeby wejść w tobą w coś poważnego. Być może nawet z tego względu gdzieś tam rzucają mu się w oczy bardziej relacje szalone, mniej dojrzałe, głupie, tak mówiąc w skrócie i w przenośni, relacje, które zwyczajnie są, no właśnie, takie trochę, wiesz, byle jakie. I to jest już też znak, że no w tym sensie ty nie szukasz takiej, takiej relacji, prawda? Nie szukasz relacji, która będzie w cudzysłowie głupia, w cudzysłowie przygodowa. E, więc pytanie, czy to jest faktycznie rela- to jest mężczyzna na twoim poziomie jakości. Być może nie do końca. E, na pozycji siódmej, e, czy on się zdecyduje? E, no i tutaj e, cios. Karta siedmiu mieczy w tej pozycji to jedna z najbardziej dwuznacznych i bolesnych odpowiedzi, jakie można otrzymać. Mówiąc wprost, on się nie zdecyduje. Przynajmniej nie w otwarty sposób. Będzie się czaił, będzie testował, może wracać, może znikać, udawać, że nie czuje, żeby zaraz potem napisać jak nigdy, jak gdyby nigdy nic i tak jakby, wiesz, udawać, że nic się nie stało. Ta karta mówi, jego decyzja to brak decyzji. Albo jeszcze gorzej, decyzja o grze, o unikaniu odpowiedzialności, o lawirowaniu między prawdą a wygodą, przede wszystkim oczywiście dla siebie. To jest tutaj bardzo mocno w tej karcie widoczne. Dla tych, którzy pytają, czy on wróci? Tak, wróci, ale bardzo nieuczciwie. Może nagle się odezwie, może się pojawi w twoim życiu, ale nie będzie gotowy powiedzieć prawdy.
Więc ty musisz zadać sobie pytanie, czy chcesz być czyjąś emocjonalną furtką, którą się otwiera i zamyka, kiedy jest po prostu na rękę to. Na pozycji ósmej, przedostatniej, słońce, czego ty powinnaś być świadoma. I tutaj lekki przełom. Po gęstej, dusznej energii siódemki mieczy, słońce przychodzi jak trzęsienie ziemi z jasnym przekazem. Ty jesteś światłem tej historii. Ty masz w sobie prawdę, siłę, czystość i to wszystko może działać, ale tylko wtedy, gdy przestaniesz szukać potwierdzenia u kogoś, kto boi się świecić, kto boi się decyzji. To jest zwyczajnie inna jakość. I to tutaj widać. Ten taki właśnie, że tak powiem, rozbieżność w tej jakości. No i na końcu ósemka kielichów, która w kontekście tego, jaki jest efekt tej sytuacji w perspektywie dwóch, trzech miesięcy, no i tutaj odpowiedź czysta i dosyć bolesna, no jakby nie było. Odejście. Twoje albo jego odejście, ale odejście, które nie wynika z braku uczuć, tylko z potrzeby godności. Wydaje mi się, że tutaj bardziej twoje oczywiście. Więc tak naprawdę myślę, że to jest nawet dobra decyzja oczywiście. Myślę, że to jest coś, co uwalnia i co będzie takim jakby uzdrowieniem. Myślę, że dla tych, jeśli pytasz, czy on wróci na przykład, jeśli nie macie kontaktu, to myślę, że wróci. Ale pytanie, czy ty wtedy będziesz jeszcze tego chciała, czy będziesz, czy już tego, czy już to dalej chcesz jakby, bo być może już stwierdziłeś, że to nie jest warte czekania. Natomiast ten rozkład mówi, że e, chyba warto się od tego, że tak powiem, pociągu szalonego, który on gdzieś tam organizuje, odczepić i jechać w swoją stronę. Także to tyle. Dziękuję Ci serdecznie za wysłuchanie do końca. Jeszcze raz zapraszam na duchowy kierunek kropka p l, jeśli potrzebujesz rozkładu prywatnego. A tymczasem dziękuję i życzę miłego dnia. Do usłyszenia. Hej!